Witam was w nowej serii Potyczki z Minecraft. Prowadzić go będą Procent i...
StumBRASSx.
Więc zaczynamy. Już wczytaliśmy nowy świat, żeby się nam załadował, bo trochę się długo ładuje.
No i na początku pokażę wam pierwszego moba pasywnego. Tutaj właśnie gdzieś widziałem kałamarnicę. Prawdopodobnie. O, tu widzimy kałamarnicę. One nas nie atakują, są pasywne. My możemy je zabić, z nich wylatuje taki czarny barwnik, który możemy farbować wełnę. Zabiję jedną. Tam, o, wypadły nam aż trzy.
Tak dokładnie atrament. W pierwszym odcinku pokażemy, jak przetrwać pierwszy dzień i pokażemy też trochę nocy. Dlatego trochę poczekaliśmy, aż dzień minie, bo tak to byśmy nie zdążyli z czasem.
Tutaj taka ładna nawet okolica jest, to może tutaj gdzieś zrobimy sobie domek. To czy to glina?
Za nami widzieliśmy moba jednego.
To potem go pokażę. Tu mamy glinę.
Glina jest bardzo cenna i bardzo rzadka. Bardzo mało jej występuje na obszarach. Zazwyczaj rośnie gdzieś na piasku koło wody. W pierwszym dniu będą nam potrzebne gdzieś tak z dwa drzewa. Będziemy musieli ściąć takie małe, nie za duże.
Czyli jakieś 10 kawałków.
No może 8 jakoś tak. To więc będziemy musieli też odpowiednie dla nas miejsce znaleźć. Tutaj widzimy bardzo dużo drzew.
Akurat taki ładne miejscowa, tu są kałamarnice. Idealne praktycznie.
No, rada na przyszłość, nigdy nie kop pod sobą ani nad sobą. Zależy też gdzie, no jak drzewo ten tu nie ma na co na nas spaść. A pod sobą możemy wpaść w jakąś jaskinię.
Lawa.
Dokładnie. Ja miałem taki przypadek, kopałem pod sobą w netherze. Nether to jakby coś piekło, takie jakby.
O, tu widzimy jednego też z mobów, to jest kurczak. Z niego padają piórka od 1 do 2. I z nich można robić strzały. Gdzie on się tu? Spróbuję go też zabić. Atramentem. Dobra, tam potem pokażę, nie chcę mi się. O, jest, zabiłem go. Epic win. Dobra, mamy piórko.
Zirytował cię.
Tak, mamy piórko, z nich możemy robić na przykład strzały.
Jak widzimy, tam jest inny kolor drzewa niż gdzie indziej, bo to jest nowy upgrade, dodali go niedawno, że strefy klimatu.
Też gdy włączamy grę, warto dać force update, gdyż wczyta nam się nowy upgrade, jeśli administratorzy dodali jakiegoś.
Czyli notch.
Właśnie, no tam widzimy nowa następnego.
Jak oczywiście opiszę. O, to jest krowa, z niego wypada skóra od 0 do 2, jeżeli się nie mylę. Krówka moja. No, teraz spróbuję ją zabić piórem teraz. Atramentu. O, chodź tu. O. O, ham. O, dwie skóry nam wypadły. I tu widziałem jeszcze owce. Pokażę wam, jak zafarbować na przykład owce. Akurat mamy czarny barwnik. Zafarbujemy na czarny. Gdzie chyba to było? Chodź. O, świniaka najpierw pokażę. Jak jest. O, owca jest. Dobra, to owca. To owca. Zafarbujemy prawym przyciskiem myszy. I z niej wypada wełna. O, od 0 do 3, chyba od 1 do 3 albo od 0. A i tak możemy ją zostawić. Jak ją zabijemy, to nic tam z niej wypadnie. Tu widzimy też świniaka. Z niego wypada mięso od 0 do 2, regeneruje nam życie. Też zabijemy. Chyba jeszcze nie widzieli. Nie, wszystkie widzieliśmy.
No, będziemy musieli też znaleźć... O, mięso nie wypadło. Będziemy musieli znaleźć jakąś kampę. <laughs> Czy jakieś schronienie. Może tutaj.
To było takie ładne jest, ja nie lubię zbytnio coś.
Akurat takie wyryte. Jak widzimy, z tego gruzu czy żwiru, o żwiru, wypada nam flint i no, czyli krzesiwo i wypada nam zwykły ten gruz, czy co to tam.
Czyli krzesiwo.
Tutaj będziemy musieli tutaj zamurować trochę, tak żeby drzwi się zmieściły. Będziemy musieli jeszcze obrobić.
I nawet taką. No, to tu najpierw zrobimy sobie crafting boxa, tak nazywam to. A ino wam pokażę wam, jak zrobić sobie węgiel, jeżeli nie możecie znaleźć. Aha, to najpierw zrobimy sobie do craftingu. O. Dobrze. Tak robimy patyki. O kurde.
Dobrze, zrobimy sobie kilof. Pokażę wam wszystkie narzędzia. Tak się robi siekierę. Tak się robi łopatę. Jeszcze trochę patyków. Tak się robi kilof. Tak. Jeszcze mieczyk sobie zrobimy do walki. No. Najpierw zabijemy tutaj tego świniaka, gdzieś tutaj mi się kręci.
No tutaj, o, widzimy może jakieś jaskinia czy coś. O, akurat.
O, mięsko właśnie wypadło, je możemy zgrillować, bo tak dodaje półtorej serduszka, a jeżeli zgrillujemy, to daje chyba 3. Dobrze, to zaraz będzie tak chyba. Nie, jeszcze trochę mam czasu. No to zrobimy sobie piecyk, może nie, najpierw pokopiemy trochę.
No jak widzicie, tu na razie zrobiliśmy drewniane rzeczy, bo nie możemy na razie z kamienia, nie mogliśmy z kamienia zrobić, bo...
O,
O, tutaj widzimy koniec tego.
to tutaj lepiej nie iść.
Nie mogliśmy zrobić z kamienia, bo nie mieliśmy kilofa. Kamień można tylko kilofem zdobyć. Powiększam sobie bazę tak, żeby było trochę miejsca w niej. No i tutaj dokopiemy tylko to. Jak ktoś w komentarzu piszcie, czy chcecie, żebyśmy puszczali takie coś, jak coś robimy tutaj, czy kilofem coś robimy, bo nie wiemy tutaj, czy was to ciekawi, czy nie, co robimy tak obecnie.
To może sobie najpierw zrobię piecyk. Tak się robi piecyk. I zrobię sobie dwie skrzynki przy okazji.
Można jedną, jedna ma tylko jeden taki, zaraz zobaczycie, zobaczycie, o co mi chodzi. Zaraz tam zamurujemy. O. No i tutaj
Tyle ma jedna miejsca. Jak połączymy obie
to jeszcze raz tyle będzie miała miejsca. No i to jest przydatne.
piecy, możemy postawić na przykład piecyk. Ja tu włożę kilka rzeczy, bo na razie nie chcę ich. Nie wszedłem. Dobrze. O, pokażę wam, jak na przykład mięso się ładnie można zgrillować.
Nie.
Ja podpalę patykami.
I pokażemy, jak zrobić węgiel drzewny, gdy nie mamy normalnego węgla.
To się pogrupuje kiedyś. Ziemia też. Nie, patyki do pochodni zostaną.
Tutaj dajemy niepotrzebne rzeczy, które nam w obecnym intemie nie są potrzebne. Jak widzimy, już ciemno się robi.
O, ja drzwi nie mam. Ups. Muszę szybko jeszcze drewno trochę. No.
Szybko.
Szybko. Noc się robi. Dobra. Tu właśnie tylko zrobimy pochodnie z tego węgla, pokażemy jak i kończymy, bo czas nam goni. Może...
Szybko. Tak się robi drzwi.
Ups. Jeszcze jeden kawałek muszę. Nie. Ja już uciekam, bo nie chcę, żeby mi jakieś potwory dopadły i pokażę wam szybko, jak zrobić sobie węgiel, kiedy go nie znaleźłem. Ja też nie znalazłem. No i pokażę wam jedną też przydatną rzecz. Kiedy włożymy coś do pieca, to on na... O, widzicie, tak mięsko, to on nam daje też trochę światła.
Pokażę, jak zrobić teraz węgiel drzewny.
Trzeba jakby takie drewno dać, które jeszcze się jakby na deski nie zrobione.
Zara porąbane drewno.
No. I widzicie, trochę nam daje światełka to. I taki węgiel oto drzewny. Z tego też możemy zrobić tak o pochodnie, jak się robi pochodnie. To tak się robi, oświetlimy i o. Oświetlimy i to będzie koniec odcinka.
Już tutaj kończymy. Pokażemy. Położymy jedną pochodnię i komentujcie, subskrybujcie. Do widzenia.